Drugie zadanie dotyczące geometrii analitycznej prostych, prostopadłych bądź równoległych. Napisz równanie ogólne prostej L równoległej do prostej K. 3x minus 2y plus pierwiastek z 3 równa się 0 i przechodzącej przez punkt P. O współrzędnych minus 1 i 1. Ok. To jeszcze jest w miarę proste zadanie, tak góra 2 punkty na maturze. Ok. Od czego zaczniemy? Ma być prosta od interpretacji. Mamy sobie prostą K, opisaną wzorem 3x minus 2y plus pierwiastek z 3 równa się 0. My chcemy napisać równanie prostej, która jest równoległa do tej prostej. Nie wiemy jakiej, czyli oznaczmy sobie L. I co jeszcze mamy dane? Że do tej prostej należy punkt P, tak? Minus 1 i 1. Koniec informacji. Co można wykorzystać? No to, że są równoległe. Jeżeli są dwie proste równoległe, to znaczy, że A1 równa się A2. I to jest pierwszy krok, aby wyznaczyć nasze A2. W jaki sposób? Najpierw musimy przekształcić to równanie ogólne do postaci kierunkowej, z której odczytamy sobie nasz współczynnik A. Napiszmy sobie je. I tak. Postać kierunkowa to jest taka, jeszcze napiszemy. Tak? AX plus B. Czyli co? Y przerzucamy sobie na drugą stronę. I piszemy 3x plus pierwiastek z 3 równa się 2y. My chcemy y, więc dzielimy przez 2 i piszemy 3 drugie x dodać pierwiastek z 3 przez 2 równa się y. I to jest nasz współczynnik A. To. Tak, bo po prostu liczba, która stoi przy x, to współczynnik A. A1. I wiemy, że A2 jest takie samo, więc już możemy sobie napisać, że y to się równa 3 drugie x plus b. Musimy zatem jeszcze wyznaczyć drugą niewiadomą, drugi współczynnik, czyli nasz współczynnik b. Czyli tak, pierwszy krok w tym zadaniu to było przekształcenie postaci ogólnej do postaci kierunkowej, tej prostej, którą mamy w treści zadania, aby wyznaczyć współczynnik A1. Drugi krok tak naprawdę to była interpretacja tego polecenia i tej zależności, że obie te proste są równoległe. Wykorzystanie tej informacji, tak? To był podpunkt 2. I tu wpisujemy, że to się równa temu, tak? Trzeci punkt To będzie odnalezienie współczynnika b. Tak? W jaki sposób? Z informacji tej, że punkt P należy do tej prostej. To jest właśnie trzeci punkt też. Jeżeli jakiś punkt należy do jakiejś prostej, to w 90% należy postawić ten punkt do tej prostej, czy do prostej, czy też do funkcji jakiejś kwadratowej, obojętnie jakiej. W 90% należy go po prostu podstawić. Nasz wzór wygląda tak. No i w miejsce x wstawiamy sobie minus 1 i w miejsce y 1. Piszemy 1 równa się 3 drugie razy minus 1 dodać b. Czyli mamy 1 równa się minus 3 drugie dodać b. Przerzucamy na drugą stronę i zapisujemy 3 drugie plus 1, czyli będzie 5 drugich równa się b. Teraz już możemy napisać nasze równanie, czyli mamy 3 drugie x, bo wyznaczyliśmy b, tak? Dodać właśnie 5 drugich. My mamy zapisać, napisz równanie ogólne. To jest postać kierunkowa. Zatem przerzucamy y i piszemy właśnie sobie postać ogólną. To była postać kierunkowa, jeszcze napiszemy ogólną. Ax plus bx plus by plus c. W tym momencie to trzeba przerzucić tutaj. A, tak samo tu, tak? Przerzucamy i troszeczkę nam się zmieniają te oznaczenia, ale nie szkodzi. Piszemy 3 drugie x minus, bo zmieniamy znak na przeciwny, y dodać 5 drugich. Równa się 0. Mnożymy sobie przez 2, bo nie lubimy ułamków, czyli mamy 3x minus 2y dodać 5 równa się 0. Koniec! Czyli co? To był trzeci krok, żeby wyznaczyć b i mogliśmy sobie zapisać równanie postaci kierunkowej. Czwarty krok w takim zadaniu to jest tak naprawdę przejście z postaci kierunkowej do postaci ogólnej. To wszystko. Do zobaczenia na kolejnych korkach. Cześć!